Cześć, nazywam się Daria Bunikowska, prowadzę w Fabryce Energii grupę Yoga jeden i jestem nauczycielką metody Iyengara. Zapraszam Was na taką króciutką sekwencję pozycji stojących skręconych, które według mnie są em, piękną bazą pod e, taką praktykę rozgrzewającą. Zaczniemy w Tadasanie. Przeniesiesz dłonie na mostek i z wydechem skoczysz do Utthita Hasta Padasany. Najpierw będzie Utthita Trikonasana. Skręcisz nogi w prawą stronę, wydłużysz prawy bok i przeniesiesz prawą rękę na goleń, lewą do góry. Odepchnij się od prawej dłoni, by wydłużyć prawy bok i skręć tułów z prawej strony na lewą. Jeśli pozwala Ci na to Twoja szyja, skręć też głowę. Wdech, wracamy do góry, wracamy nogami i zmiana stron. Skręcamy nogi w lewą stronę, wydłużamy lewy bok, lewe ramię w dół, prawe ramię do góry. I zaangażuj teraz nogi, dociśnij stopy, napnij uda, przesuń lewe biodro w stronę prawej pięty i jeszcze raz skręć tułów, skręć klatkę piersiową, spójrz finalnie na prawy kciuk. Wdech, wracamy do góry i odkręcamy stopy do centrum. Przeniesiesz ręce na biodra, odskoczysz, Tadasana i pójdziemy teraz do wariantu skręconego tri, y, Trikonasany, czyli Parivritta Utthita Trikonasana. Wdech, dłonie na mostek, z wydechem Utthita Hasta Padasana. Skręcisz nogi w prawą stronę i następnie tułów, rękę za zewnętrzną krawędź prawej nogi. Odepchnij się od lewej ręki, wydłuż lewy bok i skręć tułów jeszcze raz, z lewej strony na prawą. Tutaj musisz pracować intensywnie nogami, tak by nie stracić linii bioder. Odepchnij się od dłoni, wdech, unieś tułów. Wracamy do centrum i jeszcze raz druga strona. Skręcamy nogi w lewą stronę i przekładamy prawe ramię po zewnętrznej stronie lewego golenia, lewe ramię do góry. Dociśnij stopy, przesuń lewe biodro intensywnie w tył, wydłuż prawy bok i skręć tułów z prawej strony na lewą. Jeśli możesz, znów głowę skręć do góry. Spójrz na lewy kciuk.
Oddychaj i na wdechu wracamy do góry. Odkręcamy. Ja się do Was odkręcam, Wy nie musicie. I wracamy do Tadasany. Następna jest Parivritta Parshvakonasana i sama Parshvakonasana. Wdech, dłonie na mostek, z wydechem. Jeszcze raz. Leciutko do Utthita Hastapadasany. Skręcamy nogi w prawą stronę, zginamy prawą nogę i wydłużamy się nad prawym udem, by oprzeć prawą dłoń po zewnętrznej stronie prawej nogi. Lewe ramię do góry. Finalnie skręć wnętrze lewej dłoni w stronę głowy i przenieś za głowę. To pozycja rozciągniętego boku, więc poczuj, jak cały lewy bok, odpięty po mały palec, intensywnie się wydłuża. Wdech, wracamy do góry i zmiana stron. Odkręcamy nogę do centrum. Druga strona, skręcamy nogi w lewą stronę. Wdech, z wydechem zginamy lewe kolano, wydłużamy lewy bok. Chcesz pachą sięgnąć poza lewe kolano i lewa ręka po zewnętrznej stronie lewej nogi, prawe ramię do góry. Skręć wnętrze prawej dłoni w stronę głowy, przenieś za głowę. I teraz oprócz rozciągania całego prawego boku, dociśnij stopy, skręć jeszcze tułów, skręć brzuch, żebra, piersi z prawej strony na lewą. Jeśli możesz, znów spójrz do góry. Zatrzymaj się na momencik i dociśnij tylną nogę, czyli teraz prawą, by wyjść. Wdech, unieś tułów do góry, odkręć stopy do centrum i odskocz do Tadasany. Daj sobie chwilkę, kilka oddechów, by oddech wrócił do natu- naturalnego rytmu. I wykonamy tą pozycję w skręcie. Czyli na wdechu dłonie na mostek, wydech, skaczemy do dużego rozkroku i skręcamy nogi w prawą stronę. To jest Vimanasana, ale tu podniesiesz już ręce do góry i zegniesz jeszcze raz prawą nogę w kolanie. Z wydechem skręć tułów i załóż lewe ramię po zewnętrznej stronie prawej nogi. Wdech, prawa ręka do góry. Skręcamy wnętrze dłoni w stronę głowy i przenosimy za głowę. U osób e, początkujących tylnej nogi pięta niech będzie w górze. Napnij udo, użyj tej dźwigni z lewego ramienia, odepchnij się i wydłuż prawy bok.
Skręć się jeszcze raz. Spójrz do góry i jednym płynnym ruchem wróć do góry. Skręcamy się w drugą stronę. Lewa noga na zewnątrz, prawa intensywnie do wewnątrz. Rozciągniesz najpierw ręce szeroko na boki, a następnie uniesiesz do góry i z wydechem zegniesz lewe kolano. Poprowadź wdech, wydech. Prawy łokieć po zewnętrznej stronie lewej nogi i lewe ramię do góry. Skręć wnętrze lewej ręki w stronę głowy i przenieś za głowę. Rozciągnij bok, tak jak w poprzedniej pozycji. Jest to znów rozciągnięty bok, ale tu mamy skręcony. Odpięty po opuszki palców dłoni. Oddychaj. Nie pozwól, by tylnej nogi kolano opadło do maty. Napnij udo. I na wdechu wróć do góry. Odskocz do Tadasany. I zrobimy jeszcze kolejną pozycję. Będzie to Ardha Chandrasana, czyli pozycja półksiężyca. Na wdechu dłonie na mostek, wydech. Skaczemy do dużego rozkroku. Skręcamy nogi w prawo, jeszcze raz. Się przesunę troszkę na lewą stronę. Zginamy prawą nogę i przekładamy prawą dłoń po zewnętrznej stronie prawej nogi. Lewa, lewa noga równoległa do podłoża i lewe ramię skierowane do sufitu. Złap najpierw balans, a później podobnie jak w Trikonasanie, wydłuż dolny bok, skręć tułów z dołu do góry, napnij górną nogę, zrotuj udo górnej nogi na zewnątrz. I postaraj się nie wypaść z pozycji, tylko ugnij prawą nogę i lewą opuść. Wróć do Trikonasany na momencik i na wdechu unieś tułów. Druga strona, czyli z naszego dużego rozkroku, skręcamy nogi teraz w lewą stronę i zginamy lewe kolano, opieramy lewą dłoń po zewnętrznej stronie lewej stopy, prawa noga do góry. Finalnie dłoń niech będzie pod barkiem. Wyprostuj dolną nogę, napnij udo górnej nogi i wyciągnij jeszcze prawe ramię do góry. Daj sobie momencik, by złapać balans, a później zacznij pracować. Odepchnij się od lewej stopy, by przesunąć lewe biodro do prawej pięty. Rozciągnij palce prawej stopy. I gdy nogi są silne, to daje zwartość bioder. Skręć jeszcze tułów z lewej strony do góry.
Zatrzymaj się na momencik i znów nie wypadaj, ale wyjdź. Zegnij kolano, odstaw nogę, przejdź na moment do Trikonasany i powolutku unieś tułów. Odkręć stopy, odskocz. Zawsze możesz przechodzić też do Tadasany. I Parivritta Ardha Chandrasana, czyli ta pozycja w skręcie. Tu zrobimy sobie jeszcze raz przez Utthita Hasta Padasana. Czyli wdech, dłonie na mostek, wydech, skocz do dużego rozkroku, skręć nogi w prawą stronę, podnieś lewą piętę i unieś ręce do góry. Zegnij prawe kolano, połóż się tak, jakbyśmy szli do Virabhadrasany trzy. I teraz lewa ręka po zewnętrznej stronie prawej, po wewnętrznej stronie prawej nogi. Przenosimy ciężar i unosimy tylną nogę. Okay? Ja na potrzebę tego, żeby być do Was twarzą, zmienię tutaj strony. Wyciągnij lewe ramię do góry. Odepchnij się od dolnej ręki, wydłuż tułów i skręć się jeszcze raz z dołu do góry. Rozciągnij tylną nogę, czyli tą górną nogę i powolutku wróć. Zginamy prawą nogę, lewą odstawiamy. Wdech. Unosimy tułów do góry. To jest jak Virabhadrasana jeden. Wyprostuj nogę, opuść ręce i zmiana strony. Skręcamy się w lewą stronę, to jest intensywny skręt. Prawą piętę podnieś. Wdech. Proste ręce do góry, zginamy lewe kolano i opuszczamy tułów, tak jakbyśmy szli do wiry trzy. Następnie prawa ręka na macie, po wewnętrznej stronie lewej nogi. Przenosisz ciężar na lewą nogę, finalnie podnosisz prawą. Lewe ramię do góry. Czyli w pozycjach skręconych przeciwległa noga i ręka znajdują się na podłożu. Pociągnij prawą piętę intensywnie w tył. Skręć tułów z prawej strony na lewą. Docisk stóp, napięcie ud wpływają na zwartą miednicę. Nie pozwól, by miednica opadła. I zegnij lewą nogę, odstaw prawą, wróć do wiry pierwszej, a następnie odkręć się, czy skocz do Utthita Hasta Padasany i przejdź do Tadasany. Dziękuję za praktykę i zapraszam Was serdecznie na moje zajęcia do Fabryki Energii.